No, wózeczek zapakowany. Jeszcze reklamówka ze śniadankiem. I nad wodę, jak to mówią. Jeszcze wędki. Jest i pokrowiec. No to idziemy walczyć. W drogę. Ale wieje. I znowu będzie kiepsko z dźwiękiem. A tych ptasiorów tam siedzi. Miejscówka wolna, nikogo nie ma. No ale niedługo przyjdą na pewno pływać i się opalać. To jeszcze lato. No, pomału stanowisko przygotowane. Jeszcze podpórka na wędki. No i słuchajcie, na jednej po prawej metoda. Jakiś tam waftersik na haczyku. Mam kilka kolorów, to będę kombinował. Na razie założyłem trzydziestkę. Zobaczymy, jak daleko doleci. A tak naprawdę dzisiaj nie chcę łowić daleko, będę łowił mniej więcej, mniej więcej czterdzieści metrów od brzegu na dość płytkiej wodzie. Ona tutaj na pewno nie będzie miała więcej jak metr, metr dwadzieścia. Mam nadzieję, że jakieś rybki tu się zameldują. No przynajmniej jest taka nadzieja. Wiem, że też rzucając tam dalej jakieś ryby się trafia. Mogą to być leszcze, krąpie, różnie to bywa. No ale dzisiaj spróbuję tutaj troszeczkę bliżej, licząc właśnie na jakiegoś może, może karasia, może jakiegoś linka, może jakiegoś karpika. No bo w gruncie rzeczy na tym zalewie łowimy tutaj tak naprawdę tylko leszcze, no ale ja bym chciał złowić coś innego. Czy ta sztuka się uda? Zobaczcie sami. Na początku łowienia założę takiego, nie wiem jaki to kolor właściwie, taki jakby pomarańczowy, nie pomarańczowy, coś takiego. Raczej on bardziej różowy jest niż pomarańczowy. O smaku, słuchajcie, zapachu skunksa. Ciekawe. Ale wcale tak nie śmierdzi, wam powiem. Takim raczej z kisłym masłem, coś takiego. Także producent nie wiem, co chciał tu określić. No ale zobaczymy, czy ta kuleczka się sprawi, sprawdzi.
Słuchajcie, tutaj mam pelet dwumilimetrowy i czteromilimetrowy, już dowilżony, różnokolorowy, rybny. I zobaczymy, czy coś do tego podejdzie. Będę starał się rzucać w jeden punkt i w ten sposób yy, tak jakby zachęcał ryby do żeru, rzucając w jeden dokładnie i ten sam punkt. Mam nadzieję, że to mi się uda. No to ładujemy metodę. Pomieszam ten pelet i jedziemy z koksem. Mam jeszcze zanętę, to za chwilę ją rozmieszam i też będę dodawał zanętę. Klasyka, uzbroję sobie czterdziestogramowy yy, koszyczek typu ring, żeby celnie rzucać. Choć daleko nie będę łowił dzisiaj, tak jak wspominałem. No i taki koszyczek, troszeczkę, troszeczkę robaczków do zanęty, trochę pinek, trochę białych. Na haczyk założę na początek. A przypomnę, że haczyk jest dość duży, bo to dziesiątka. Rzadko łowię na takie haki, ale dzisiaj taki spontan. Jak coś się złowi, to się złowi. Dobra, na początek pójdą cztery białe robaki. No i zapakuję do koszyczka zanętę. Tak się prezentuje z robaczkami i rzucamy. No i mamy pierwszego amatora. Taki nieduży leszczyk. Na tyle robaków. No daj się odepnąć. Zjeżdżaj mały, zjeżdżaj mały. No i taki leszczyk trafił się na metodę. Troszeczkę już większy. To miejmy nadzieję, że będą jeszcze większe. Odpinamy, hak jest zadziorowy. Szybki temat i do wody. No jest jakaś rybka na metodę. No może tym razem nie spadnie, ale to nieduża ryba. Niestety nieduża ryba, albo już nic nie ma.
Nie, jest coś, ale to nieduża ryba. To pewnie znowu leszczyk. No jest, kurde, dużo tych leszczy tu jest. No to jeszcze jakiś naprawdę mały leszczyk. O i tu coś jeszcze. Ta klasyka. Oj, taki pan Lesio. Tu taki pan Lesio się zameldował. O, trzeba mu pomóc. No to mu pomożemy. No to ponownie ta sama kuleczka. Może potem zmienię kolor kul, kulki, smak na jakiś tam owocowy. No zobaczymy, może jakaś inna rybka podejdzie. To trzeba kombinować. O, trochę wysechł już mi ten pelet. Nie, trzyma się. I słuchajcie, jeszcze dopinam takim zanętą Method Mix. O, jeszcze raz, nie tak, tylko tak. O, w ten sposób, żeby troszeczkę tam to wszystko zasmażyło. I dodatkowo jeszcze ugniatam ręką. I gotowe. I wyrzucamy. O, ładne branie na metodę. A co to będzie? E, chyba pan Leszcz będzie. To naprężę tą, bo dopiero rzuciłem. Będzie pewnie pan Leszcz. Opornie idzie. Może wreszcie większa ryba. Choć nie wiem sam. Choć nie wiem sam. No, już jest blisko. Leszcz, ale już ładny. Ale ten już jest całkiem ładny. Powiem wam, całkiem, całkiem ładna ryba. Jak na zalew, to ładna. Taki pan Leś. No chodź, chodź, cię uwolnię. Ha, poszedł jeszcze. Poszedł jeszcze.
Oddaj. Oddaj kulkę. To zmienimy waftersa. Teraz na oranż. O, jakie twarde. Stare. Może jeszcze wejdzie. Dobra, wszedł. Zobaczymy, czy na to coś się trafi. Coś wzięło na klasyka. Ale to też mała ryba. Same małe rybki. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Pana Krąpia mamy. Mamy pana Krąpia. Taki nieduży krąpik. No uspokój się, uspokój. Płyń. Branie na metodę kolejne. No metoda dzisiaj wygrywa. Ale to też nieduża ryba. Pewnie znowu leszcz. No idzie jak po sznurku. No chyba strasznie mały jest. Tak, leszczyk. Taki jegomość. No na klasyka. I na białe robaki. Ile by ich nie założył, tylko takie rybki. O, założę teraz dwa gnojaki. I jeszcze jednego białego, żeby nie zeszły. No nie. No słuchajcie, na klasyka sama drobnica. W związku z tym zrobię taki eksperyment. Zdjąłem sobie przypon, a założę sobie przypon do metody z bagnetem. I tutaj dam waftersika. Tym razem może dam żółtego. To jest jakiś ananas. I zobaczymy, co się wydarzy. To tylko zabawa. Trzeba eksperymentować, zobaczyć. No. I wepnę go. I taki zestaw puszczę z koszyczkiem klasycznym. Zobaczymy. Tak prezentuje się mój zestaw. Przynętą. Krótki przypon, agrafka Feeder guma, koszyczek, krętlik. Taki zestaw nie wiadomo co. Zobaczymy, jak on zadziała. No słuchajcie, mam piękną rybę na metodę. Nie wiem, czy to nie będzie karp. O kurde. Ale idzie. Ładna ryba. O, ładna ryba. Naprawdę ładna ryba. Oby tylko się nie spiął. Może być karp. Może być piękny karp. No naprawdę jest ładna ryba. Muszę przełożyć wędkę. Gdzie on jest? Tutaj jest. Ładna ryba. A ja podbieraka nie rozłożyłem. To już u mnie tradycja. O, ładna ryba, ładna. Piękna ryba. Gdzie ona jest? Tu gdzieś jest. Przeszła mi nad tą żyłką. Tylko czy ja teraz podbierak rozłożę? To jest ładna ryba. Uuu. Uuu. Ładna ryba. No już mam dzień załatwiony. Piękna, piękna ryba będzie. Kołowrotek gra. O, i poszedł. I spiął się. Kurde, spiął się. No i po tym fajnym karpiu znowu leszcz. No cóż, moi drodzy, było miło i się skończyło. Niestety od godziny nie notuję już żadnych brań, zupełnie nic się nie dzieje. Wędki stoją jak zaklęte, ani na metodę, ani na klasyka, ani na tego połączonego klasyka z metodą, który wam pokazałem. Także pomalutku będę się zwijał. Dziękuję oczywiście za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam na kolejne produkcje. Mam nadzieję, że film jak film, film o rybach, czyli się podobał. Cóż by tu więcej powiedzieć, no nie ma o czym tak naprawdę gadać. Ryby były małe, jedna była duża, prawdopodobnie karp. No ale jak nie dziś, to się może, może jutro uda, albo pojutrze, albo za tydzień. Także jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się jak zwykle gdzieś nad wodą albo na ekranie. Cześć.